Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Z tej strony Maci. E, Dzisiaj będziemy obstawiać Patrykos Fame M M A versus Kuba Post. <laughs> Zwycięzca walki, moim zdaniem Patrykos, większe doświadczenie chyba. Take Fan czy Hater Słoński? Hater Słoński. Piotr Szeli czy Arab? Hmm. Dawid Malczyński. Amadeusz Ferrari. Hmm. Robert. Marta. Popek. I Unbox Al. No dobra. Tak. Proszę, kurs trzynaście. Za dwójeczkę pięćset. Dobry, dobry, dobry kursik. Juvenera.